Ulala, jaka dzisiaj mgła. A my zaczynamy dzień od inhalacji, ponieważ Micia złapała katar. No, uczeszę cię, dobra? Jak macie do polecenia jakąś fajną szczotkę do włosów dla dziecka, to dajcie znać, bo właśnie szukam dla Mici. Ta jest zdecydowanie niewystarczająca dla niej. O, Aleksa, praca z wczoraj. Dynia. Był ostatnio krem z dyni, więc teraz przyszedł czas na takiego ślimaczka cynamonowego. Ostatnio powiem Wam, że robiłam ten przepis y, cynamonki, ale widzę y, i też y, wiele z Was pisało, że nawet lepszy jest ten ślimaczek cynamonowy X X L, on ma dużo więcej też opinii na Cookidoo, więc robię go. Tutaj czas całkowity trzy godziny, ale czas przygotowania tylko trzydzieści minut, także zabieram się i pokażę Wam, jak wyjdzie. Trochę za wcześnie jeszcze pokroiłam, powinno to troszeczkę jeszcze odstać, ale już nie mogłam się doczekać. Spróbowałam tego serka, tej polewy, jest przepyszna, więc testujemy w całości, tylko kawka się robi. Mm, pycha.
Pyszne.
No. <laughs> No dałabym ci, ale nie mogę.
Juzia.
Przyszły maseczki. Ja, jak wiecie, używam te ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. Bardzo często je kupuję, ale wyczekuję jakichś fajnych okazji, dlatego że one bardzo często są po takich cenach, no minus pięćdziesiąt procent. Czyli na przykład tutaj jedna była za dwa dziewięćdziesiąt, kolejna za cztery dziewięćdziesiąt i chyba najdrożej płaciłam siedem dziewięćdziesiąt za jedną. Wzięłam y, chyba dziesięć i dziesięć jest też dla mojej siostry, bo zawsze jej mówię, jak kupuję. Czy chcę, zazwyczaj chcę, więc po prostu bierzemy sobie razem. Y, Te widzę, wzięłam dwie i tutaj mamy kolejne, tak, przeciwzmarszczkowe, tu jest jakaś taka. Niektóre już miałam, a niektóre będę używać pierwszy raz, także cieszę się, ponieważ została mi jedna ostatnia, no i mam zapas.
Aha, i gdybyście były ciekawe cenowo, to wyszło za te dziesięć maseczek pięćdziesiąt złotych i moja siostra również pięćdziesiąt złotych, także myślę, że to jest spoko cena. Słuchajcie, jesień na całego. U mojej siostry dwójka dzieci już nie chodzi do przedszkola, jest chora. E, a, mało tego, pili z tego samego bidonu w weekend, więc boję się o Aleksa, ale na razie jest dobrze, chodzi do przedszkola dzielnie i może się uda, że się nie zarazi. Tym bardziej potwierdzi się to, że ten probiotyk, który daję, działa i mam nadzieję, że tak jest, no ale zobaczymy. No i zrobiło mi się strasznie żal mojej siostry, a że robiłam dzisiaj to ciasto, które Wam pokazywałam i jeszcze w dodatku przyszły maseczki, które zamawiałyśmy razem, to stwierdziłam, że jadę przez całe miasto, bo mieszkamy na dwóch różnych końcach miasta, żeby jej zawieźć, zrobić niespodziankę. Niech dziewczyna zje coś dobrego do kawki przy tej opiece nad dwójką dzieci i może zrobi maseczkę w wolnej chwili. Zobaczymy. Mam nadzieję, że zrobię jej niespodziankę. Nic jej nie mówiłam, e, więc na pewno, na pewno się ucieszy. Sama bym się ucieszyła. Także tak. E, mi kiedyś zrobiła taką niespodziankę moja przyjaciółka. Właśnie też mi przywiozła e, ciasto, jak siedziałam z chorym dzieckiem i naprawdę to było coś super. Także jedziemy. Za dwadzieścia minut będziemy, bo jedziemy w takich godzinach jeszcze, że nie będzie korków. No i zobaczymy, czy się ucieszy.
어릴 때 원했던
Dobra, wejdziemy kodem.
어제가 달렸던.
Niespodzianka się może i udała, ale niestety nie mogłam Wam pokazać reakcji mojej siostry, dlatego że była na kolu, a moi rodzice, jak się okazało, są u dzieciaczków, <laughs> więc no. Ale mam nadzieję, że się ucieszy i dostanie przesyłkę. No dobrze, więc czas się zabrać za obiad, a dzisiaj robię makaron z kurczakiem, z suszonymi pomidorami. Także znowu tutaj w kuchni urzęduję, no ale takie życie. Staram się wyrobić w sobie nowy nawyk, czyli jak gotuję, to w międzyczasie sprzątam, dlatego że zawsze robię ogromny bałagan, jak sprzątam. Bardzo tego w sobie nie lubię. Dużo rzeczy, których nie używam, wkładam do zmywarki i tak dalej. No i jakoś tak dużo lepiej to wygląda. Na końcu nie ma aż tak dużego bałaganu do sprzątania, więc aż tak nie załamuję rąk. Yy, będę mieć porządek.
Dzień dobry. Jedna dobra wiadomość, druga zła. Pierwsza taka, że dzisiaj jest piękna pogoda i na pewno wykorzystamy ten dzień jak się da najmocniej. A druga jest taka, że nie mamy ciepłej wody od rana i właśnie umyłam włosy zimną i powiem Wam, że jakieś takie są fajniejsze w dotyku. Nie wiem, czy to kwestia tej zimnej wody. Teraz poszedł Paweł też właśnie myć włosy, ale on to się kąpie już w takim naprawdę wyrządku, można powiedzieć, więc zobaczymy, czy mu się uda. Micia jest w tym momencie na spacerku, chociaż przed chwileczką mój tata dzwonił i mówił, że strasznie płacze. Nie chce zasnąć, więc możliwe, że te piętnaście minut to będzie tyle, ale może nie, może jeszcze jakoś tam im się uda, bo jest piękna pogoda, no i szkoda by było tego nie wykorzystać, a ja mam tutaj dużo roboty i niestety dzisiaj na spacerek z rana nie mam czasu, a później ją weźmiemy, e, mamy w planie jechać na rynek, więc chcemy się wyrobić. Tutaj mam wodę z cytryną i z imbirem, taką rozgrzewającą, bo coś mnie dzisiaj rano bolało gardło delikatnie, więc no nie chcę chorować, zdecydowanie nie, więc piję póki ciepła. Tutaj jeszcze sobie montuję taki mini filmik na Instagram. No i zaczynamy ten piękny dzień. Ruszamy. Od taty mojego dowiedziałam się, że w słońcu po prostu się pocił, a jak zaszło słońce i był w cieniu, to zimno. Więc ubrałam się tak, żebym mogła się w razie czego rozebrać. Czapka z Lamani, tutaj mam taki sweterek z golfem z Declu, kamizelka Lemonada, plecaczek Michael Kors, spodnie Zara i buty Born. Taka stylóweczka. Lecimy na rynek. Dzień dobry. Cześć. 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 Idziemy do Starbunia na Pumpkin Spice Latte.
Odebraliśmy Aleksika z przedszkola i stwierdziliśmy, że od razu, póki jeszcze nie pada, lecimy na spacer po parku. Aleks sobie pojeździ na rowerku. Już tych dni naprawdę nie będzie dużo takich słonecznych, więc trzeba wykorzystywać, jak tylko się taki pojawi. No i idziemy. Paweł sobie przy okazji pogra w kosza. Zobaczcie, wyszliśmy z domu, pokazywało, że nie będzie padać. Po chwili pokazało, że jednak będzie padać, więc yy, to są takie prognozy, co ja sobie mogę wyjść z domu i popatrzeć po prostu w niebo. Tyle mi to daje. Czy was to też tak denerwuje? Bawię się tutaj z dzieciaczkami.
Innego?
Trochę dom, domkiem dla lalek, trochę samochodami.
Nie, nie widziałaś takiego auta?
Mm, ale postanowiłam... No, pokaż. Kolejna straż? Jo, taka, tu jest taka. Yy, więc stwierdziłam, że się już z wami pożegnam. Przed nami jeszcze kolacja, mycie, ogarnianie i taka wieczorna rutyna. Ale ja się z wami już pożegnam.
Widziałaś?
Dziękuję, że byliście ze mną w kolejnym vlogu.
Tramwaju, waju, drugiego.
I do zobaczenia. Już patrzę.
Tramwaju.
Otworzymy drzwi, dobra? Otwórz drzwi. Którym przyciskiem? I do zobaczenia w kolejnym vlogu. Po pomachaj.
Pa!
Pa, pa!